To ja.
No i co, robimy obecnie kilka rzeczy. Pyk. Witam, czekajcie, czat odpalę i w ogóle zobaczę, czy działa. Live'ik, może czy działa. No, łączy się.
Ach.
Mieli, mieli, aż wymieli. Tu, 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 tu.
Nie, już mi się L P H
Już mema z napisem O M G. Ona... Jest dźwięk po co to komu? Dobra, czekajcie. Niby jest transmisja. Czekajcie, ustawienia. O. Czekajcie.
To chyba warto jeden są to takie ten.
O.
Wow, dobra, akcja wyszła.
No nie wejdę w to ustawienia. Chyba nie. Czy jest ten live? Czekajcie, a zobaczę na YouTubie. Um, YouTube, YouTube. Hmm.
Dobra.
Profil, profil. O, jest. Czekajcie. Podgłoszę kol...
No bo może jeszcze jedna rundka i ten, jeszcze jedna rundka i ten, sorry. Osta ostatnia, ostatnia, ostatnia.
Okej. No ostatnia, ostatnia to będzie za godzinę. Dam sobie rękę uciąć, że następna, następna to będzie za godzinkę. He, he, he.
No i mi się już dołożyć.
Okej. No to działa.
Nie lubię robić liście. Znaczy, oczywiście mogę sobie... Ej, a możesz zrobić coś takiego, żebyś po prostu skopiował tą katedrę z tego i po prostu wkleił, czy trzeba ją wybudować?
Um, jaką kat... A, tą. A skąd ty ją masz?
No, tą.
A propos.
Z YouTube'a.
Ha, dobra.
Sobie, znalaz... sobie oglądałem shortsy i tam była taka katedra i sobie pomyślałem, że mogę ją wybudować.
Spoko. Ty, ktoś jest na live, czy to mnie liczy?
Tylko że ogólnie są tutorial wewnętrzny tego.
Ogląda jedna osoba, widzowie, jeden, jej. Ty w ogóle nadal jest z Anarchii S M P naszej. Tytuł, że robimy zrzut i niszczymy bambików.
Nie.
Ja dosłownie zrobiłem live'a. Pamiętasz, jak byliśmy na, na tym pustynnym i zrzut był? To coś mi się zepsuło i non stop wybieram i że robię tego live'a. I, i teraz, jak robię, no, ostatnie poprawki. O, czekajcie, wiem, co mogę zrobić. To nadal pisze mi to. Ale czekajcie, poprawię widoczność. O, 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 o.
Typ katanę wziął. Dobra, to jest taki gej.
Perfekto. Perfekto. Mam.
O, o.
O. A, ja mam to. Perspektyw. Czemu to nie może być na... No, no nie no, nie mam. Mod menu zapomniałem zainstalować na tej wersji. Pyk.
Mm.
Jak to wygląda? Spoko wygląda, lecimy dalej. Czekaj. O. Ja teraz em, poprawiam spawna, ty tam chociaż pokonaj typa.
Końcówkę.
I nie strać
dwa zero na razie jest, wiesz, ale no.
honoru ostatniego.
Mm, Typ chłopie ma jakiego skina Stickmana, jak kiedyś zapytał, to może ma chłopie jakieś skiny.
Ej, ale szczerze, fajnie, że Asus wypuści swoje ramy tylko dla graczy.
Co?
Asus, firma od laptopów głównie, chyba.
Co?
Ta, tak mi się kojarzy ona w sumie.
A no.
Może widzowie mogą napisać, z czym im się kojarzy i w ogóle nie wiem, czy mi się odpalił live na TikToku. To jest najgorsze. O, o.
No pojęcia.
Czy tak, tu. Dobra, jest okej. Ale tak to będzie tańszy RAM. I ża- żadne A I sobie nie wymyśli, że sobie kupi surowe RAM tak na zapas. A przynajmniej ja tak słyszałem, że dlatego podrożało, bo OpenAI kupiło sobie surowe RAM. Surowy RAM. Że jeszcze nie gotowy. O! I perfekt. I weź to teraz rób wyżej. Ja tego nie będę robić. Mam to gdzieś.
Czemu chłopie ty, ty ma cheaty czy co? To ty To było lekko podejrzane.
Dobra. Dobra, dobra, dobra. Nic nie było, nic nie było.
No to ty.
Barylki. Daj mi barylki, bo fajnie wyglądają. Zrobimy sobie takie...
Oklahoma to wiadomo.
Takie nawinko. Może ktoś się skusi. O, no, no, no. Coś takiego bym zrobił. I teraz tak. Pyk. Czasem pyk. Czasem... Nie, tak jak jest na środku, to nie, to nigdy. Ej, ale nie, szczerze, ten spawn fajnie wygląda według mnie. Ale ten sterowiec tak brzydko wygląda. Wand. I teraz tak. Ja jak coś czytam na tik-, na YouTubie. Up one.
Muszę
Tego gościa powaliło. Ja go prosiłem, żeby zrobił wioskę, wysłał mi, że jest.
Dobra, ostatnia, ostatnia gierka, ostatnia gierka, ostatnia gierka.
I okej, fajnie, fajnie. A się okazuje, że on to tu robił. A on chce to zrobić trz-, trzy razy większe. On jest inny. Jak jesteś na live'ie, chłopie, to cię zabiję. Iryle.
Ja?
Nie, ty. Taki jeden... Możesz go kojarzyć. Taki, taki Wiktorek.
No, Wiktor.
No.
A ten, ten kaski.
Ej, on może być na live'ie.
No i chłopie, mam to gdzieś.
Dobra. Jak, jak będziesz mieć...
Jak chcesz mu powiedzieć wszystko, wszystko, co o nim myślę.
Mieć... To nie moja wina. Ale on wysłał mi kiedyś um, screena, że no, robił tutaj tą, tą wioseczkę, która tu jest.
Nie mogę na twojego live'a wbić.
No i myślałem, że jest daleko i da się jakiś fajny lucik. A on to zrobił... Um, czekaj, ja policzę ile. Zobaczę ile. Od pierwszego. Tak. Równo z tym blokiem.
To jest taki spamer z tych daggersów.
Czekaj, ten? Ten. Równo. Tak odtąd. Równo sto, sto, sto pięćdziesiąt bloków od spawna brat zrobił wioskę.
O!
I chce zrobić... No nie no. Jak jesteś tu, to idziesz i to no. Robisz gdzieś indziej. Mam to gdzieś. Może zostać, ale na pewno tu nic nie daje. Od razu mówię.
To bo to jest taki spamer, to jest taki spamer.
O! Spoko, spoko. Takie bum, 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 bum. O! Takie pyk, pyk.
No, barylki, barylki. Pyk, pyk.
Jak kupiło mi do sześć?
Nie. Bez tych barylek. W sumie. No to tak.
Dobra, to jest taki gej.
Co? Ten typ? Okej.
Nie, już nic.
Dobra. A i w ogóle pokażę wam, no. Taką jedną rzecz. Tam wszystko tutaj jest, no. Niewidzialne. Tam też są, ale nie renderuje się.
Dobra.
Mogę podlecieć. Jest. Jest. To patrzcie. Teraz jaki fajny komunikat. Tylko tak, żeby nie... O.
Właśnie.
I teraz... Uwierzcie, to się tam pojawia, ale teraz... Schowaj i nie będzie. No. Jak coś, to się zmienia, ale żeby nie likować. O, tutaj, bo jeszcze nie zrobiłem. No, znika to. O, jest. I... Schowaj al. Już nic nie ma.
Wow. Zawał.
W ogóle muszę... Czekaj. Um, D H... Line. Set. Teraz tu chyba rok. One. One.
Oby to jest taki spamer.
Tak, one. Teraz tak. To i kolorek to był chyba czwórka. Czyli tam D, D chyba.
Nie ma sensu. Zabij się, chłopie. Nie, nie do ciebie mówię.
No.
No idź tam.
Kurde. No tak, rok dwa.
On jest mecz.
Mm.
Ale dostał.
Nie ten.
Ale też dostałem.
Dobra. Ale już chociaż zobaczę na tym. Kolorek. Rok. Czerwone, no. Czekaj. Czy szóstka to była?
Dobra, idę.
Dobra.
Po ostatnich trzech rundach. Już czterech tutaj.
Mam to. Dobra, a teraz
A jaka wersja?
jeden dwadzieścia jeden cztery.
Nie, to... Nie, jeden dwadzieścia jeden równy, sorry.
No dobra.
Ej. Jedynka spoko. Teraz do rok dwa. Zostaw tego nerfa.
Jest ktoś jeszcze na serwie?
Ja jestem.
Tylko ty.
Tutaj mi się zmieniło.
Mam ci na oku, Lloyd.
Czy tutaj jeden? O, czekaj. No, znowu jedynkę wpisałem. <laughs> Nowa kasa. Dobra, czyli to jest to. Piątka. Mamy to i topór dwa. Mamy?
Jak się serwer nazywa?
Um, dokładnie to czekaj. Live'a.
Mm, okej. Wręczę ci mandacik za przekroczenie piękności. Możesz go opłacić w zupełnej ciemności.
Czekaj, ja zobaczę. Już trudno, niech będzie.
Uzbrojona na maksa.
Olik.
Halo, uzbrojona na maksa.
Jest. No. Dobra.
Kask na hełm, hełm.
Masz.
Y, zaraz w ciebie strzelę, Lloyd.
Weź go.
Może zaraz pokażesz kordy?
To jest zero zero chyba. Czekaj.
Pokazałeś kordy wszystkie.
Prawie. A wiesz, że to tutaj każdy będzie się pojawiał.
Aha.
<laughs>
A ile osób?
Ej, oddawaj kask.
Ej, a jakie są te cyferki po tym?
<laughs> Jestem zabezpieczona.
Po tym?
Oż ty.
A.
Oż ty. Ej. Waruj, kocie, waruj. Czyli siostro. No, weź, idź.
Boże!
Już, czekaj. Możesz, możesz iść.
Lloyd!
dwa siedem cztery zero dziewięć. dwa siedem cztery zero dziewięć. A teraz ty wychodzisz natychmiast, ale no. Co? Bierze moje rzeczy, w tym kask.
Do kogo mówiłaś?
Do ciebie. O, muszę mod menu pobrać sobie. No tak.
Nikogo nie masz na YouTubie, haha. Żadnych widzów. I nigdy nie zdobędziesz. Mm, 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 mm.
Uff.
Wszyscy lecą do Wojana. Mm, mm, mm.
Który się tak łatwo wywalił na igrzyskach, tak?
I do Pimpka i Luczka. Mm, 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 mm.
Marcel.
Boże, ja mam... Ja nie znaleziono serwera, ja mam B U I L D L
Do Luczka samego.
Idź!
Pimpka.
Y L O J D podłoga R A Real kropka trans kropka me.
A, go,
I te cyferki ci dałem.
Wychodzę z wioski na nową
No.
No.
przygodę.
No i masz te cyferki, tak?
Jedyna mojej drodze. Zombie, co ja
B U I
M- możesz
zrobię na...
B U I.
być cicho?
Ja mam tak.
Czekaj, odpalam Aternosa, no bo tam niestety budujemy. A serwer będzie na Ice Host. Oh yeah. O tak, tak. Dobra, czekaj, wysyłam ci. Masz. Teraz na...
Ja mam tak.
Oj, Aternos mi. Masz te cyferki. No, jesteś. Tester, nie to mój mulciak. Jo, dobra, niech będzie.
Nie wiem, zdjęcie ci wyślę.
Dobra. A takie zrobisz literówkę jakąś głupią.
Trochę krzywo, ale...
Ło. Dobra, dobra. Pierwsza litera z dużej.
A to mi nie mówiłeś o tym.
Jak ci wysłałem z dużą?
No to znowu nie mam.
Um, czekaj, I, G, D, Z, R, N, S, M I.
Nie, nie chodzi mi o dopłaty,
No i cyferki, no.
no to, że, że
Czekaj, na jakiej ty w końcu jesteś wersji?
dwadzieścia jeden, normalnie.
No. To powinno. Czekaj. What the hell you?
no właśnie na tym znam jest wiadomo, że tam
Ej.
Dobra, to wiem, że na, na przede wszystkim, czyli
Co? A wiesz co zmienię I P? Ma takie fajne, które ci wyślę na prywatną wiadomość, bo nie chcę znowu likować jak... No może to... Dobra, we. Nie, Aternos dosłownie pół godziny się ładuje. Kliknięcie w opcji daje...
Ja rozmawiam, a ty na nią się drzesz. Naprawdę? Z facetem z banku rozmawiam, a wy się drzecie. Aha, no aha. Tyle razy cię proszę, żebyś się na nią nie darł. A ty miałaś lekcję odrabiać, a chcesz H dwa O oglądać. Odrobiłaś lekcję?
Um.
Miałaś mieć chwilę przerwy.
<laughs> Darłaś się na siostrę?
Miałaś czterdzieści minut przerwy.
No.
Szacun.
Dobra. A, a co chciałbyś mieć niby?
Szczerze, szacun się darłaś. Jakie to I P?
I teraz nie wejdę. Jak? Dobra, już ci wysyłam. Nowe, cudowne i niedziwne I P.
A?
<laughs> Powinno działać.
Czy zawsze to musi leżeć? Czy zawsze to musi leżeć na podłodze?
Czekaj. I teraz tak, test, czyli...
To pod nogami. No jak można tak lekcję odrabiać? Zabieraj to stąd, to stąd, już.
No nie znam.
Śniadaniówka.
Igrzyska.
Specjalnie literówkę zrobiłem, jasne?
Jest?
Dziesięć rzeczy dookoła.
Jesteś, jej.
Log... Jaki był mój login? Tak, taki był mój login.
Czekaj.
A to co z tym tym?
Ty to budowałeś?
Co?
Tutaj dokończyłeś, coś tam chciałeś budować.
Chyba tak. Czekaj, w- zobaczę twoje hasełko i zlikuję na live'ie. Bo czemu nie?
Weź mi daj! Czemu ja mogę latać i mam survivala, wytyfy?
Eee, I don't know. Config ble. Wiesz co? A już się zalogowałeś?
Tak. Ale daj.
O,